Jaguar pipe dream, talk about the bag you couldn't buy a rockin' fire trap and I get Napa trying to find walking round your gaff having.
Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Cracovia zmierzy się z Górnikiem Zabrze.
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
I ruszyła pierwsza połowa. Pora przyjrzeć się, jaki skład wystawiła Cracovia. A tak prezentuje się pierwsza jedenastka Górnika Zabrze. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Ładny odbiór. Cracovia wciąż przy piłce, do bramki niedaleko. Boris Sekulić. Ale uwaga, jest pod presją. Rywale przejmują piłkę. Teraz, czy dobrze to wykończy? I teraz kibice chcieliby strzału. To miał być plasowany strzał, ale zupełnie się to nie udało.
Nie, to nie tak powinno wyglądać. Tu trzeba odpowiednio złożyć się do uderzenia. Teoretycznie łatwe, ale jak przyjdzie co do czego...
Sekulić. Rafał Janicki. Nic z tego. Chorągiewka uniesiona. Offside.
Pasom należy się rzut wolny, tak przynajmniej uważa sędzia. Co zrobi Kornel Rupa? Odważnie blokuje strzał. Doskonale, znów to blokuje. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie, do bramki niedaleko. Centruje w pole karne, ma do kogo. Piłka poza boiskiem. Gra wznawiana od bramki. Lukas Podolski. Podanie do Sekulicza. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Był tam faul na zawodniku Górnika, ale mamy zastosowaną korzyść. Rafał Janicki. Damian Rasak. Lukas Podolski. Siplak. Górnik Zabrze przesuwa się z piłką. Dobrze to wygląda. Zgrywa w pole karne. Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem.
Dokładne dośrodkowanie na dalszy słupek. Tak, ta akcja mogła rozwinąć się lepiej. Faulowany jeden z Zabrzan, ale sędzia stosuje korzyść. No cóż, jednak za mało korzyści w tym puszczeniu korzyści, więc sędzia cofa akcję. Rzut wolny. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Po tym przewinieniu sędzia dyktuje rzut wolny dla Cracovii.
Piłka w mur. Rozczarowanie dla strzelca. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Okazja, jak marzenie! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
I zmiana w zespole Cracovii. Pole karne, głęboko teraz. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Czy wyjdą na prowadzenie? Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Ładne dogranie na dobieg. Nie tym razem, proszę Państwa. Sędzia gwiżdże spalonego.
No, szybciej trzeba było to zagrać. Na co tu czekać, Tomku? Ale pochwalmy chociaż wyjście na pozycję, bo było podręcznikowo.
Sztab Cracovii przeprowadza zmianę. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Podolski! I zatrzymał to ładnie. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Triantafylopoulos teraz.
Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. I teraz poprzeczka, ale gramy! I to już koniec akcji. Sytuacja wyjaśniona.
Przyznam, że przy tym uderzeniu sądziłem, że piłka wyląduje w bramce. Bardzo blisko było prowadzenia. Niestety tylko obramowanie. Strzelec musi obejść się smakiem.
Ciekawe, czy z tej... I mamy pierwszą bramkę! Nie byliśmy pewni, czy ten moment w ogóle nadejdzie, ale jest! Doczekaliśmy się!
Bezbramkowy remis utrzymywał się za długo, ale końcówka może być bardzo ciekawa. Rywale muszą odpowiedzieć. No, patrząc na ich grę, to było do przewidzenia. Widzieliśmy, jak budują presję i na powtórce widać, jak ta presja zmieniła się w bramkę.
Długo musieliśmy czekać na tę bramkę. Zapowiada się ciekawa końcówka. Teraz próba przeniesienia gry na drugą stronę. Nie udało im się utrzymać przy piłce. Triantafyllopoulos. Musiolik. Teraz, czy dobrze to wykończy? Nie ma gola! Co za interwencja! Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Triantafyllopoulos. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Musiolik. Pasom należy się rzut wolny, tak przynajmniej uważa sędzia. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Gwizdek, dobra decyzja sędziowska teraz, bez pośpiechu, tak żeby najpierw zobaczyć, czy z tej akcji coś będzie mimo faulu. Nie warto tu ryzykować, wybija piłkę.
Atak Cracovii. Może uda im się doprowadzić do remisu w końcówce. Wrzuca piłkę w pole karne. Co za sytuacja, by w końcówce spotkania doprowadzić do remisu. Wystarczyło tylko strzelić.
Łatwo powiedzieć, ale weź pod uwagę okoliczności. Nerwy rzadko są dobrym doradcą.
4 minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Teraz musi! I udana interwencja. Rzut rożny, a czasu na wyrównanie mają coraz mniej. Muszą to mądrze rozegrać. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. A zatem strzela. Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza. Głęboko w pole karne zagrywa. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? To dośrodkowanie mogło tu namieszać, ale obrona czuwa. Udanie ostatni gwizdek, który oznacza porażkę drużyny gospodarzy.
Fakty są takie, że ten wynik nie polepszy sytuacji tej drużyny w ligowej tabeli, mimo że przecież gra nie była taka zła. Takie jednobramkowe porażki niestety bolą najbardziej.
Bardzo dobra forma, zasługuje na sporo pochwał po dzisiejszym meczu.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.